Sławek Michalski napisał: kup sobie wannę pompowaną. Siema wszystkim, Sławek, <laughs> ty sobie kup lalę pompowaną i ją regularnie zalewaj. Może wyjdą ci z tego jakieś gumisie. <laughs> Witam wszystkich, łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli nie subskrybujesz, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. No chyba że nie lubisz Nygusika. A, pogoda nie napawa optymizmem. piętnasta godzina. Szaro, ponuro, nie wiem, czy zacznie padać, czy nie. Jesteśmy wszyscy w ciemnej dupie, jesteśmy straceni, au! Lecę zaraz na siłownię, zanim zacznie działać przetreningówka, pomyślałem sobie, pyknę tutaj na szybko filmik dla was. Zobaczymy, co napisaliście w komentarzach. A jak starczy czasu i będą chęci, może w drodze na siłownię też coś wam nawinę tutaj. A, do kamery, jak się troszeczkę rozruszam, rozkręcę. No to lecimy. Zasiądź sobie wygodnie, zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Wczorajszy filmik Służba Zdrowia w Niemczech. Lecimy. L T, dla zasięgu podbite punkty. Dziękuję Ci. Zauważam, że coraz częściej komentujesz. Klara napisała. Mam przeczucie, że Nygus pozna tutaj kogoś do relacji. <laughs> Haha, no tak, jasne. Byłem na tym spotkaniu, słuchajcie. Zrobiliśmy krótki spacerek, troszeczkę żeśmy ze sobą porozmawiali. Nadajemy zupełnie na innych częstotliwościach i dupa blada. Najważniejsze dla mnie teraz jest porozumienie, żeby z kimś mieć fajny kontakt, żeby ktoś mnie rozumiał. No i żeby troszeczkę myślał przy tym, co mówi. Dawid Malec. Nygus, no ciężko żyć z sobą, chora bliska. Mam mamę chorą, w nocy wstawanie, karmienie, mycie zębów, plus babcia też chora, leżąca, ryje głowę, pozdro Nygusik. No niestety wam wspomniałem, że ja nie byłbym w stanie się chyba zajmować swoją babcią, zresztą ona była jeszcze chodząca. Jak ktoś jest leżący, to nie dokucza, wiesz, że nie wyjdzie z łóżka, gazu nie odkręci, łazienki nie zaleje, a jak ktoś chodzi i cały czas rozrabia, wiecie ile razy babcia tam w domu opieki i w łazience wan, e, podłogę, przepraszam, zalała i wywróciła się, poślizgnęła się w tej wodzie, zamknęli jej wodę w zlewie. No jak ktoś jest leżący, Sprawia mniej problemu niż osoba, która chodzi i broi. No nie zazdroszczę ci, Dawid. Pozdrawiam. Krzysztof Maduzia, ma pan rację, ciężko teraz o ludzi, z którymi można pogadać. Bardzo ciężko. Większość na siłę albo na zasadzie z-, zagadam do niego, bo mi jest potrzebny teraz. No niestety, takie mamy teraz czasy, chociaż zawsze tak było, że jak ktoś czegoś od ciebie potrzebował, to zawsze znalazł gdzieś sposób, żeby cię odnaleźć, żeby się z tobą skontaktować i tak dalej, przez znajomych. Nie było tyle możliwości co teraz, ale zawsze ktoś znalazł sposób, żeby z tobą nawiązać kontakt, bo miał do ciebie jakąś sprawę. No niestety ludzie nic nie robią bezinteresownie. No. Teraz relacje też i chyba wcześniej też takie były, że też nie były bezinteresowne, bo teraz się głośniej o tym mówi przez internety i tak dalej, a wcześniej no, nie było to tak nagłaśniane i może nie było to tak ewidentne u nas w Polsce, bo jednak poziom życia był na zrównanym poziomie. O, powtarzam się, tak. No, większość była ubrana w takie same buty, w takie same kurtki, takie same plecaczki. To, co pojawiło się w sklepie, to każdy kupował i nikt nie wymyślał i zbyt wiele osób się nie wyróżniało. A teraz mamy taki wyścig szczurów, że no niestety. Lucyna Owczorz, witam serdecznie, tak e, przytulić ze szczerego serca. Miłość. Jeszcze bardzo dobrze by było, gdyby był to ktoś, kto nas kocha na serio, a nie na niby i nie na odpier się. <laughs> No to ja wam wspomniałem, że taki przytulas od serca naprawdę wiele daje, a nie taki wymuszony od niechcenia, bo jednak człowiek to jakoś gdzieś tam wyczuwa tą różnicę. E, Paweł Wójcik, witam. Co do bólu całego ciała rano, to ta pogoda jesienna tak działa, mamy nerwobóle, może też za dużo wysiłku na siłowni. Pojedź sobie, pojedź sobie do Solca Zdrój na basen mineralny, to dobrze robi, jak się ciało wygrzeje w siarce. Ja tam jeżdżę, kiedy mam czas. Pozdrawiam. O, przydałaby mi się wanna, wiecie, naprawdę. Teraz doceniam to, że kiedyś w Poznaniu miałem wannę i w Rajchu miałem też wannę. No ale tutaj na tej chacie, jak robiłem remont, jak kupiłem tą chatę po babci, no myślałem, kurde, no łazienka niezbyt duża, chciałem mieć umywalkę osobną. Mówię, wanna, umywalka, no nie pomieści się to wszystko, no i założyłem tą kabinę prysznicową. Ech, a teraz przydałyby się właśnie takie ciepłe, odprężające kąpiele. Włączyłbym sobie jakąś muzyczkę relaksacyjną, czy jakąś audycję relaksacyjną, poleżał w wannie, wygrzał się.
No, to nie są nerwobóle, to się nazywa fibromialgia i e, ci, którzy tego nie przechodzili, którzy nie mieli różnych stanów, e, problemów jelitowych, przy okazji stanów depresyjnych, nigdy tego nie zrozumieją. To trzeba doświadczyć na własnym ciele. Lecę dalej. Moja skawa, wszystkiego do, dobrego, Nygus, jedź na ryby, to daje radość, resetuje umysł, pozdrawiam. Nie resetuje umysłu, moja skawa, jeśli siedzisz na tych rybach i kompletnie nic się nie dzieje, to też dużo myślisz w trakcie, bo co masz robić, jak nic się nie dzieje? Do tego ta pogoda, łatwo się przeziębić, może za chwileczkę zacznie padać. No, póki nie leje, w sumie nie wieje, można było sobie dzisiaj posiedzieć w taką pogodę, lubi drapieżnik brać. Lecimy dalej. Czarnulka napisała tutaj komentarz. Wczoraj z Czarnulką żeśmy gadali telefonicznie dwie godziny z moją Wicką. <laughs> No, doprowadziła mnie do takiego stanu nerwowego, że słuchajcie, już cztery miesiące nie palę. No, dokładnie pojutrze będą cztery miesiące, jak nie zapaliłem żadnej fajki. Doprowadziła mnie do takiego stanu, że prawie wczoraj sięgnąłem po papierosa. No, miałaby mnie na sumieniu. A kysz, fuj! Uciekaj mi. <laughs> Dobry wieczorek, Nygusku. To fakt, pogoda nie rozpieszcza, dlatego nie lubię jesieni. Jak przestaniesz nagrywać, co będę oglądać. Czasami mam taki zapiernicz w pracy, że nie ma czasu zjeść, więc na telefon tym bardziej nie ma szans. Ja nie z tych, co się obrażają o byle co. Pozdrowionka, łobuzie, spokojnego wieczoru. Dziękuję dziś za życzenia i za życzenia miłego dnia. Ehm, także za laurkę ponowną, <laughs> żeby nie było, że Nygus nie odpowiadasz na moje laurki. Miłego popołudnia, chociaż wrzucę ten filmik pewnie wieczorem. Tom krzyczy, ten gęste, te gęste chmury pcha do nas niż z nad Irlandii. Nie wiem, no, <laughs> gęste chmury, nastrój ponury, taki okres teraz mamy. Już od jakiegoś czasu prawie nie ma zimy, tylko właśnie taka, nie wiem, jakaś plucha, szaruga i w ogóle paskudnie. A i wczoraj Czarnulka w ogóle się <laughs> dowiedziałem, że <laughs> którego? dwudziestego drugiego, o ile dobrze pamiętam, zaczyna się zima. Grudnia. <laughs> Dwa dni przed Wigilią. Ja nie wiedziałem nawet. No i mi wyjaśni, zobaczcie, no człowiek całe życie się uczy. Ona nie wierzyła mi, że ja nie wiem, kiedy się zaczyna wiosna, kiedy, że każda pora roku trwa równe trzy miesiące i że zima niby kalendarzowa zaczyna się dopiero w grudniu. Ja myślałem, że już teraz się gdzieś zaczyna. No, taki Nygus, <laughs> jesteś mądry. No nie, no nie zwracałem na to uwagi. Liście lecą i jesień mija, spada śnieg, więc jest zima dla mnie, no. Albo przymrozki, nie? Arek napisał: ja ziomal też się starzeję, gdyż wannę w żadnym wypadku nie pozwolę zmienić na kabinę.
Nie ma to jak właśnie rozłożyć stare kości w wannie, luzik jak trzeba. Pozdrawiam serdecznie, piąteczka. No właśnie, no to łazienka jest za mała. W Poznaniu miałem wannę i miałem zlew i pralkę, wszystko miałem w łazience. W Niemczech pralnia była na dole, ogólna, ale miałem też wannę z rurką, z zasłonką i, i do tego zlew i kibelek i mi to wystarczało. No a tutaj sobie wymyśliłem kabinę, chociaż nie za bardzo sobie wyobrażam, gdzie by miała być wanna i jeszcze umywalka. No ta łazienka jest niewielka. Nie wiem, może zmienię jeszcze chatę, chociaż zobaczymy, jaką decyzję podejmę. Teraz mam nawrót, powtórkę z rozrywki, po raz trzeci w moim życiu problemy z jelitami. Tak, myślałem, że mnie to ominie, ale jednak ten stres to wszystko spowodowało, że znów o, mam powtórkę, tak po skrócie, no i co? Skaner. Depresja jest od kręgosłupa, zacznij robić ćwiczenia Jerzego Stadolnego od dupy, a nie od kręgosłupa. Weź się doinformuj, człowieku. Nie wiem. Trzy godziny temu dodałeś tutaj konto dopiero na YouTube i mi piszesz takie farmazony, no. Dobrze, że nie odcisku na, nie od odcisku na pięcie. No. E, Szczygiel Master. Pamiętam, jak mieszkałem w Irlandii i była taka ciągle mrzawka, nawet to lubiłem, dlatego że nie miałem alergii wcale przez to zero kataru, ale byłem tam rok. No ja dzisiaj mam też nos drożny. Nygus, trzymaj się, będzie dobrze, byku, robisz dobrą robotę. Dziękuję Ci, Szczygielmaster, za szczere słowo motywujące. Jarosław Wito. O, już na WhatsApp, już na WhatsAppie, brawo, brawo, gratuluję. Nie przypuszczałem, że jesteś szybszy od Mustanga, haha. Pozdrawiam. Jeszcze Jarek, mnie w ogóle nie znasz, mało mnie znasz. A to, że mam z kimś kontakt przez WhatsAppa, to wcale jeszcze nic nie znaczy i do niczego to nie zmierza, do niczego nie prowadzi. Nie wiem, co wy macie, czy wy naprawdę nie potraficie mieć kontaktu z ludźmi bezinteresownie, żeby nie widzieć w tym jakiegoś zysku, nie potraficie mieć znajomości jakiejś z kobietą, jeśli nie wiąże was łóżko ze sobą albo coś, no ja nie wiem naprawdę, czy wy we wszystkim widzicie tylko jedno, czy wam już odwaliło na dekiel? No, że tak powiem, wkurza mnie coś takiego, słuchajcie. Baca sześćdziesiąt cztery. Pozdrawiam serdecznie wszystkich zainteresowanych, świadomych Polaków, którzy szanują Twoje głoszenie prawdy. Stary Baca, dzięki Nygus za, za to, że jesteś. Zdrowia życzę Tobie oraz sukcesu w dalszym działaniu.
Dzięki, dzięki Baca za komentarz. Sławek Michalski ponownie ten sam, <laughs> który kazał mi sobie kupić wannę dmuchaną, no, <laughs> lalę dmuchaną i będę ją zalewał. No. Cześć Nygus, pozdrawiam cię serdecznie. E, pozdro Sławek, te kupiec. Nygus, uszy do góry, uważaj na depresję, bo może cię pociągnąć w dół. Ciągnie mnie w dół i czasami się zastanawiam, czy mówiłem wam, trzy lata w Polsce, trzy pogrzeby, dwie najbliższe mi osoby, babcia i mój chrzestny, który kiedyś był dla mnie jak ojciec. <clears throat> I powiem wam, niedługo będzie rok jak chrzestny, no a babcia teraz minęło już pół roku. Czasami mam takie uczucie, jakby mnie ciągnęli ze sobą, nie wiem, za sobą, no tak dziwnie jakoś. Dobra, lecimy dalej. Kasia napisała komentarz i to widzę tutaj bardzo długi, żeś się rozpisała, kobieto, naprawdę nie wiem, czy się nudzisz? Może książkę napisz. Tak proponuję. No, skoro lubisz takie elaboraty tutaj pisać, to może napisz jakiś poradnik dla złamanych serc. Nygus, na te twoje różne bolączki to najskuteczniejszym rozwiązaniem byłaby oczywiście celna strzała Amora. No nie wiem, czy by była rozwiązaniem celna strzała Amora, bo oberwałem celnie strzałą Amora, ale tylko jednostronnie i wcale mi to nie pomogło, a wręcz jeszcze zaszkodziło, jakbyś nie wiedziała. E, wszystko by się samo naprawiło, zesrało, a nie naprawiło się. Właśnie tak naprawiło, że mi się pogorszyło. Mm, niestety póki tego Amora nie ma, bo gdzieś bidula pobłądził, trzeba sobie pomóc samemu. No, chyba rę ręką sobie pomóc. No, najwierniejsza baba to własna graba. Może warto pomyśleć o karnecie na masaż relaksacyjny, saunie, e, refleksologii stóp, fizyce, ostope, osteopaty lub irydologa, ozonoterapii, hirudoterapii, pijawki. Czy ty jesteś normalna? Kasia? Ja sprawdzę tutaj twoje komentarze, co ty wypisujesz pod moimi filmami, bo pakiet badań dla mężczyzn też warto rozpatrzyć, bo może masz niedobory witamin z grupy B, bardzo ważne, D, magnez, potas, wapń, E, a też powoduje bóle. Sprawdź, czy nie ma ukrytych chorób autoimmunologicznych, bo przy utajonym stanie zapalnym też wszystko boli. Zawsze można zrobić wlewy witaminowe. Naprawdę humoru i samo, humoru i samotność to chyba interakcja z pozytywnymi ludźmi lub zwierzętami będzie dobra. Może jo, jakiś wolontariat. Pozdrawiam.
Kasia, tak, jutro pojadę na targ. Mam nadzieję, że przez ciebie mi się tutaj komentarze nie przestawiły, bo żeś napisała taki elaborat. Teraz jeszcze mi się internet zawiesił i oczywiście, że się e, poprzestawiało mi tutaj przez ciebie. Jutro pojadę na targ i kupię sobie kozę. I będę ją regularnie co rano i co wieczór posuwał, żeby mieć kontakt ze zwierzętami i troszeczkę miłości. Co ty na to? Dobry pomysł? Weź ty się ogarnij. Nie pisz mi takich elaboratów tutaj, no. Lecimy dalej. <laughs> Na siłę mi wyszukujesz jakieś choroby. No. Czuję się jak się czuję. Każdy z nas kiedyś wyląduje w piachu i będzie wąchał kwiatki spod spodu. Może akurat już nadszedł na mnie czas. No. To jest wyzwolenie. Wafeloza. Nygus, dobra rada. Znajdź sobie jakiegoś psychologa w okolicy, najlepiej mężczyznę w twoim lub starszym wieku i nawet taka jedna sesja sześćdziesiąt minut raz w miesiącu, mega ulga dla ciebie. Będziesz musiał wygospodarować na to dwie stówki miesięcznie, ale warto. Wafeloza. Jutro idę na godzinę jedenastą, a w grudniu mam dwa terminy. Tak, przyznaję się, idę, bo muszę z kimś pogadać. Idę, bo muszę z kimś pogadać. Zobaczymy, który mi przypasuje. No, dlatego mam trzy terminy. U trzech różnych. Jeden koleś, dwie babeczki. Zobaczymy, z kim mi się lepiej pogada. Myślę, że z facetem lepiej, ale ciężko się do facetów dostać. Jest takie obłożenie. To jest w ogóle temat na kolejny filmik dobry. No, tak to wygląda. A ten tutaj nie wiem, czemu tak krąży wkoło mnie. Daniel, Nygus, ludzie komentują, oglądają w tysiącach, a tobie jest źle, bo nie masz humoru. No i co z tego, że komentują? Niech sobie komentują. Nie ma ludzi niezastąpionych. Jak Nygusa nie będzie, znajdą inną rozrywkę. Kiedyś mnie nie było i też sobie oglądali i komentowali. No. Doedukuj się, bo widzę, że nie kumasz, na czym różne rzeczy polegają w życiu. Pieprzysz głupoty. Gabriela Okwieska. Nygus, a potem będziesz się dziwił, że ludzie nie chcą komentować, jak ty tak odpowiadasz. Odpowiadam tak, jak czuję i tak, jak mi pasuje. I nie będę nikogo udawał, kim nie jestem, po to, żeby komuś wejść w dupę. Koniec, słuchajcie. No, najważniejsze być sobą i być wyluzowanym.
Gabriela Okowiecka. Ściskam cię, mi ten temat jest bardzo bliski. Poruszasz to w ludzki sposób. Też chętnie bym cię przytuliła u siebie. Wiekowo mogłabym być spokojnie twoją mamą. Pozdrawiam. No jedną mamę już mam, no. Pisze do mnie es em esy. Od dwóch miesięcy nie zadzwoniła, bo Nygus się zmieniłeś, zrobiłeś się jakiś inny, nerwowy i w ogóle ciężko się z tobą rozmawia. No i dlatego najlepiej olać kogoś i się odsunąć. No. Dlatego właśnie terapeuci mają oblężenie. Krzysztof Hadala. Nygusie, też nie lubię jesieni, zwłaszcza gdy jest szaro i pada deszcz. Ślę, jak śpiewa Adele, co cię nie zabije, czyni cię silniejszym, pozdrawiam. No niby takie jest powiedzenie, co cię nie zabije, to cię wzmocni, ale gdzieś te wszystkie rany zostają, troszeczkę się zabliźnią, troszeczkę się podgoją, ale gdzieś ktoś, kto przeszedł w swoim życiu sporo raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, gdzieś potem już dmucha na zimne, jest ciężko się otworzyć, ciężko jest się odprężyć, zrelaksować. Cały czas jesteś w jakimś modusie przetrwania i obserwujesz zamiast po prostu na luzie w coś wejść, co będzie, to będzie, srał to pies, to ty unikasz już tych rozczarowań. No i ciężko jest być z sobą. Andrzej Antoni Zgórski, pozdrawiam, pozdrawiam cię, Andrzeju. Stale komentujesz regularnie. O, muszę rozprostować te kości. No i został tutaj jeden ostatni komentarz od Lili. Moje kochanie z Hamburga, choć chyba nadajemy zupełnie na, na innych falach tutaj z Lili. Zauważam, chyba zaczynamy się rozjeżdżać. <laughs> Pierwsza, komentarz dla zasięgu, niech się kokosza tuczy. Pozdrawiam serdecznie, Nygusik, serduszko. Jakby musiała słuchać depreza odprężającej muzyki albo gadania, to bym dopiero się zrobiła agresywna. Matko, to nie dla mnie. Życzę spokojnego wieczoru, Lili. Lili, zaczynasz mnie przerażać, nie wiem, co się z tobą dzieje. Że odprężająca muzyka działa na ciebie agresywnie, albo to, że musiałabyś z kimś rozmawiać i kogoś słuchać. No, ja bardzo lubię sobie z kimś porozmawiać, lubię też słuchać. No i potrafię wczuć się w rozmowę, potrafię wczuć się w drugą osobę, co ona czuje, jak ona to odbiera.
No, sporo sam w życiu przeszedłem. Miałem styczność z różnymi ludźmi. Mieliście tutaj różne historie na moim kanale. No, widziałem ludzi w różnych kryzysach psychicznych. I wiecie co? Nigdy tak nie miałem, że jeżeli ktoś, kogo lubiłem i zauważyłem, że cierpi, że coś mu nie wychodzi i próbowałem zawsze przy nim trwać. Zresztą opowiadałem wam to nieraz tutaj na kanale. No chyba że zauważyłem, że faktycznie zaczyna się to odbijać już negatywnie na moim zdrowiu, że poświęciłem już komuś tyle czasu, że sam zaczynam na tym niestety tracić zdrowotnie i kondycję psychiczną, a nic to nie daje, ten ktoś nie podejmuje próby, żeby sobie pomóc. No to mówiłem, słuchaj, sorry, ale już dłużej po prostu nie dam. Musisz iść podjąć jakieś leczenie, bo, bo ja się przy tobie wykończę, a nie widzę rokowań, żebyś ty podejmował jakiekolwiek próby, żeby ci było w życiu lepiej. No. No i wtedy niestety czasami trzeba się odsunąć, ale tak jak wam powiedziałem, jutro mam termin, tfu, żeby nie zapeszać, do psychologa. No. Bardzo chętnie sobie do niego pójdę, chętnie sobie z nim pogadam, bo potrzeba mi takiej szczerej z kimś rozmowy. Zobaczymy, czy się polubimy, czy się przy nim otworzę, bo nie każdy człowiek też ci przypasuje. Musi być gdzieś jakieś porozumienie, jakaś sympatia, jakaś, nie wiem, no, takie międzyludzkie porozumienie. Wiecie, o co chodzi. Bo to, że dostaniesz termin do psychologa, ludzie umawiają się do psychologa, nie wiem, czekają pół roku, idą do niego, okazuje się, że z tym człowiekiem nie mają porozumienia albo po prostu im nawet wizualnie nie przypasuje, czasem tak bywa i potem rozczarowanie, bo następny termin za pół roku. No, dlatego ja mam trzy terminy aktualnie i zobaczymy, który mi przypasuje. Czy w ogóle któryś mi przypasuje. Fajnie by było, jakby przypasował. Dobra, pozdrowionka, do usłyszonka. Lecę na tą siłkę, już wrony nade mną krążą. <laughs> Chy-, chyba już czas. Miłego wieczoru.